Inside, six armed officers searched a suspect's home, then seized his laptop and cell phone. Prosecutors say those electronics may have been used to commit a crime.
Stało się, kochani. Czasami naprawdę mam wrażenie, że rok 1984 Dżordża Orwella to tak naprawdę było proroctwo. Otóż, kochani, świat zmierza do tego, że niedługo będziecie mogli zostać aresztowani i odpowiadać kryminalnie za postowanie mema w internecie. Tak, zgadza się, za mem z George'em Floydem lub jakimkolwiek krytykującym, co obecnie odwala Unia Europejska w sprawie paktu imigracyjnego, mogą was wsadzić do paki. To, co teraz powiedziałam, jest już rzeczywistością w Niemczech i powoli staje się prawdą w Polsce. O czym takim mówię? Zaraz zobaczycie, zanim jednak zaczniemy, to przypomnę wam, że jesteście na kanale A To Ciekawe, więc zostawcie lajka, suba i komentarz, póki Wielki Brat nas jeszcze nie ocenzurował. Zostawione? To naprawdę może być ostatnia szansa. No dobra, lecimy. W ostatnim czasie na terenie Niemiec przeprowadzono akcję, w której policja dokonała nalotu na 50 miejsc naraz. Do każdego miejsca wysłano sześcioosobowe uzbrojone zespoły policji, które wkraczały do mieszkania o 6 rano i konfiskowały laptopy i telefony komórkowe podejrzanych.
So, wir haben einen Durchsuchungsbeschluss für diese Wohnung.
More than 50 similar raids played out. Part of what prosecutors say is a coordinated effort to curb online hate speech in Germany.
Pewnie myślicie, że przy tak dużym zaangażowaniu policji to pewnie musieli zwalczać jakiś naprawdę niebezpieczny gang. A może przynajmniej rozpoczęli deportację nielegalnych inżynierów? No na pewno musieli najechać jakichś przestępców, co na kogoś napadli, prawda? Otóż trzymajcie się stołków, bo wszyscy się mylicie. Aresztowane osoby zostały oskarżone o, uwaga, uwaga, wrzucenie mema na Twittera.
It's 6:01 on a Tuesday morning, and we were with state police as they raided this apartment in northwest Germany.
Hier ist die Polizei, wir müssten bitte mal mit Ihnen reden.
Inside, six armed officers searched a suspect's home, then seized his laptop and cell phone. Prosecutors say those electronics may have been used to commit a crime. The crime, posting a racist cartoon online.
Przestępstwa? Zamieszczenie rasistowskiej karykatury w internecie. I nie, nie żartuję. Jak pewnie możecie zauważyć, władze w Niemczech bardzo poważnie podchodzą do kwestii walki z tak zwaną mową nienawiści w internecie. Jednocześnie niestety nie podchodzą z takim samym zaparciem do walki z przestępstwami z użyciem przemocy albo kradzieżami. Wiecie, tymi prawdziwymi przestępstwami. A już szczególnie wtedy, kiedy osoba, która popełni takie przestępstwo, jest imigrantem. Wtedy to już władze są kompletnie ślepe. No ale w momencie, gdy ktoś udostępni rasistowskiego mema w internecie, to większej zbrodni przecież w świetle europejskiego prawa popełnić nie można. To jest szczyt hipokryzji. Władze chwalą się swoją tolerancją i otwartością, ale jednocześnie zamykają oczy na prawdziwe problemy społeczne. Wydaje się, że ważniejsze jest dla nich, aby wyglądać dobrze w oczach opinii publicznej niż faktyczna ochrona obywateli. Kiedy imigrant kradnie albo stosuje przemoc, to nagle wszyscy stają się głusi i ślepi. Ale jak tylko ktoś wrzuci coś kontrowersyjnego do sieci, to natychmiast wkracza policja, prokuratura i cały aparat państwowy. Czy naprawdę to jest to, co nazywamy sprawiedliwością?
Okazuje się, że taki rajd policji to nie jest jednorazowa akcja. Posłuchajcie tego.
What's the typical reaction when the police show up at somebody's door and they say, hey, we believe you wrote this on the internet?
They say, in Germany we say, das wird man wohl doch mal sagen dürfen. So we are here with crimes of talking, posting in internet, and the people are surprised that this is really illegal to post these kind of words.
They don't think it was illegal.
So no, they don't think it was illegal. And they say, no, that's my free speech. And we say, no, yeah, free speech as well, but it is also has its limits.
Dr Mateusz Fink, nie mam bladego pojęcia, jak to się czyta, w każdym razie jest to jeden z prokuratorów odpowiedzialnych za nadzór nad niemieckimi prawami dotyczącymi mowy nienawiści w internecie, wyjaśnił podczas ostatniej konferencji prasowej, że wolność słowa ma swoje granice. Ludzie są zaskoczeni, że jest to nielegalne, powiedział. Mowa to wolnościowa sprawa, ale my mówimy im, że wolność słowa ma swoje granice. Prawo zabrania nie tylko bezpośrednich gróźb, ale także obraźliwych uwag, ponownego publikowania treści faszystowskich, a nawet lajkowania niektórych postów. Rozumiecie? Nawet lajkując takie posty możecie być pociągnięci do odpowiedzialności karnej. Tymczasem kanclerz Olaf Scholz ponownie rozpoczął debatę na temat wolności słowa i demokracji w Niemczech po starciu z Vance'em na monachijskiej konferencji bezpieczeństwa. W sobotę Scholz odrzucił to, co nazwał zewnętrzną ingerencją w niemieckie wybory. Musicie przyznać, że jest to dobra taktyka na wprowadzenie cenzury i totalitaryzmu. Po prostu oskarż przeciwników o to, że są pod wpływem zagranicznej propagandy. Ale spokojnie, u nas by coś takiego nie przeszło, prawda? Otóż wyobraźcie sobie, kurwa, że przechodzi. I to ile razy? Przecież w tym kraju można dostać wyrok za napisanie nieprzychylnego komentarza względem Owsiaka. To o czym my mówimy? W tym samym czasie, kiedy my tutaj gadamy, prokuratura prowadzi sprawę sądową przeciwko jakiemuś starszemu panu, ponieważ ten śmiał napisać komentarz względem WOŚP. Straszne, prawda? Jak można sobie wyobrazić, że w naszym systemie prawnym ktoś może być tak szybko i sprawnie pociągnięty do odpowiedzialności za coś tak błahego jak wpis w mediach społecznościowych? Naprawdę. Żyjemy w czasach, gdzie każde słowo jest skrupulatnie analizowane, a prokuratura nie śpi, gotowa do działania na najmniejszy znak, że ktoś przekroczył granicę dobrego smaku czy politycznej poprawności. No ale taką właśnie przyszłość nam szykują. Jak myślicie, dlaczego nagle tak nasza lewica i politycy nagle tak bardzo zaczęli przejmować się Elonem Muskiem i Platformą X? Nagle obudzili się i zaczęli przejmować się zagraniczną interwencją w wybory? Nagle zaczęli im przeszkadzać miliarderzy kupujący polityków? Zresztą sami posłuchajcie, na czym polega wolność słowa według Magdaleny Biejat.
Elon Musk, najbogatszy człowiek na świecie, członek administracji Trumpa i właściciel portalu X, otwarcie staje przeciw europejskiej demokracji. Ani Musk, ani Zuckerberg nie będą nam dyktowali, jak ma wyglądać nasza demokracja. Potrzebujemy europejskiego prawa, które postawi temu tamę. To nie jest zamach na wolność słowa. To jest ochrona wolności słowa.
Nie zgodzilibyśmy się, żeby Elon Musk zmieniał nam kanały w telewizji, a Mark Zuckerberg wybierał gazety do czytania. A tak właśnie działają algorytmy mediów społecznościowych. Albo to się zmieni, albo cyfrowi giganci, także ci jawnie wspierani przez amerykańską administrację, będą musieli zniknąć z europejskiego rynku.
Widzicie, cenzura nie jest naruszeniem wolności słowa, tylko jego ochroną. Ochroną przed kłamstwami i dezinformacją, a raczej tym, co rząd i pani Biejat uznają za kłamstwo i pomówienia. Najbardziej mnie bawi hipokryzja polityków proponujących cenzurę i regulowanie platform społecznościowych, zasłaniając się miliarderami wykorzystującymi swoje wpływy, by wywrzeć presję na społeczeństwo. Dlaczego dopiero teraz zaczęło wam to przeszkadzać? Pani Biejat, jak się zdaje, nigdy nie narzekała na George'a Sorosa, który finansuje polityków na całym świecie, ani nie krytykowała cenzury na platformach Meta. Jest to o tyle zaskakujące, że kiedyś, kiedy Facebook cenzurował wszelkie krytyczne głosy, usuwał źródła mówiące o potencjalnych problemach ze szczepionkami, czy blokował konta za brak poprawności politycznej, wszystko było w porządku. Te działania były akceptowane lub przynajmniej tolerowane przez lewicowe środowiska, w tym przez takich polityków jak pani Biejat. Jednakże sytuacja zmieniła się w zabawny sposób, kiedy platformy te zaczęły nieco poluzowywać swoje restrykcje. W tym momencie zaczęły się pojawiać głosy, że taka zmiana jest niedopuszczalna. Politycy tacy jak pani Biejat zaczęli krzyczeć o zagranicznej interwencji w nasze wybory, jakby swoboda wypowiedzi była jakimś rodzajem ingerencji w demokratyczne procesy. Czy naprawdę fakt, że ludzie mogą swobodniej wyrażać swoje opinie, krytykować otaczający nas kretynizm, jest postrzegany jako atak na demokrację? Jest to podejście pełne hipokryzji, gdzie swoboda wypowiedzi jest mile widziana tylko wtedy, gdy pasuje do określonej narracji politycznej. Tutaj nie chodzi o walkę z dezinformacją albo zagraniczną interwencją, tu chodzi o kontrolowanie narracji. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co myślicie o całej sytuacji, bo powiem wam szczerze, że nie wygląda to według mnie najlepiej. Cenzorzy mimo pozorów robią się coraz bardziej zuchwali i niedługo tutaj też mogą nam zrobić drugie Niemcy. Dlatego koniecznie piszcie komentarze, lajkujcie, subujcie i udostępniajcie. Jeżeli będziemy działać i pokażemy, że jest nas wielu, to choćby się zesrali, nie dadzą rady nas usunąć. Pokażcie, jak wielu myślących ludzi jest jeszcze w tym kraju. Byliście na kanale A To Ciekawe. Ja już muszę się z wami pożegnać, ale zobaczymy się niedługo. Trzymajcie się!